Siemanko, w następnym odcinku Podróży z Plecakiem. Jeśli nie oglądaliście wcześniejszego odcinka, polecam nadrobić. Wchodziliśmy na jeden z najpiękniejszych wąwozów i szlaków tutaj w Hiszpanii, a nawet w Europie. A w tym odcinku zabiorę Was do Malagi, więc oglądajcie, na pewno będzie ciekawie. Mamy też wynajęte auto od polskiej firmy Odkryj Auto, więc też Wam podlinkuję, polecam z całego serca. Wszystko było bezproblemowo, tam już siedzi Łukasz na telefonie. Wszystko było bezproblemowo, tak jak mówię, zapłaciliśmy 100 euro za 3 dni z pełnym ubezpieczeniem. Dostaliśmy taką Toyotkę w automacie, więc myślę, że spoko, fajna sprawa. A my co, mamy godzinkę tutaj właśnie, skończyliśmy nasz atak na wąwóz Caminito del Rey i uderzamy do Malagi. Po drodze jeszcze zjemy jakieś w polecanej knajpie, jakieś dobre jedzonko. Więc co, ruszamy w drogę bez zbędnego gadania. Wstąpiliśmy po drodze do takiej lokalnej knajpki. Zobaczcie, jesteśmy tu pierwsi, bo otwierają właśnie o 13, a jest 13. Pan nas posadził na zewnątrz, bo w środku są jakieś rezerwacje. No ale zobaczymy, co to będzie. Polecają tutaj owoce morza, ma chyba 4,8 albo 4,9 na 3000 opinii. Jest taka niepozorna knajpka i takie są chyba najlepsze, więc zaraz się przekonamy, co tam mają. My już pojedliśmy, 24 euro wyszło za dwa dania. Takie wzięliśmy sobie krewetki i kalmary, więc spoko. I naprawdę polecam, bo mega pyszne i świeże. Tu macie nazwę tej knajpki. No i do środka nas nie wpuścili, bo są jakieś rezerwacje. Już teraz siedzą ludzie, cały czas przychodzą, więc jakaś tam serio musi być popularna knajpa. W takim niepozornym dość miejscu, popatrzcie. No i co, idziemy do auta i kierunek Malaga, jeszcze pół godziny drogi. Pogoda nam się robi ładna, rozchmurza się, więc nic tylko jechać i zwiedzać. No i witamy oficjalnie z Malagi. Zaparkowaliśmy w takim podziemnym parkingu, tylko właśnie jakiś cennik był dziwny, nie wiadomo było, ile to do końca kosztuje, no ale już zostawiliśmy. Chcieliśmy jakieś darmowe miejsce, ale wszystko pozajmowane, a na niebieskich liniach można stać chyba tylko 2,5 godziny maksymalnie, więc też nam to nie pasuje. I co, idziemy sobie na rynek. Pierwszą właśnie myślą, że będzie ten rynek do zwiedzania, potem jakąś marinę mamy, katedrę, więc to nie jest jakiś taki informacyjny mega vlog, jak zwiedzać Malagę, tylko wszystko na spontanie, tak jak ja lubię, więc No, zobaczycie to po mojemu, więc oglądajcie dalej. Ale jednak wyszliśmy kawałek dalej, już jest chyba ta marina, zaczyna się z jachtami. No, przepięknie jest, pogoda nam się udała, miało padać, więc też nie wierzcie w te pogody, bo pokazywało nam jakieś burze z deszczem, a zobaczcie, jak pięknie jest. No i są te jachty, no kurczę. Tu mamy jakiś katamaran. Przepięknie nas Malaga powitała, naprawdę. Mega, już mi się podoba to miasto, a dopiero co tu przyjechaliśmy. Jeszcze trafiliśmy, że chyba dzisiaj jest jakiś półmaraton albo maraton, bo właśnie gość z samolotu nam o tym mówił, że biegnie. No i też będzie ciekawie, dużo ludzi pewnie, ale nie wiem, czy to się już zaczęło, czy to już jest po. Ale no, taka ciekawostka właśnie. Wchodzimy już chyba na Stare Miasto, no i czuć święta, bo jesteśmy w grudniu, więc fajnie w nocy pewnie to będzie wyglądało. Może nam się uda tutaj zostać, jak się ściemni, więc też postaram się Wam pokazać. Ale no w dzień też jest pięknie, popatrzcie. Mówię, ta pogoda też bezchmurna robi taką robotę. Od razu już jest uśmiech na twarzy, chce się zwiedzać i chodzić. Też macie jakieś, widzę, sklepy takie droższe. No ale jest klimacik. Skręciliśmy bok właśnie z tej głównej ulicy i tam już zobaczcie, widać tą katedrę na górze. Tam się udamy zobaczyć, bo też tam mieliśmy w jakimś przewodniku napisane, że warto sobie zobaczyć, czy też jakiś taki główny punkt na mieście. No i fajne te uliczki, kurczę, ludzie sobie siedzą, jakieś kawki, winko piją. Moje klimaty, że tak powiem. Głośno, gwarno. Mamy główne wejście, chyba tutaj się znajduje. Idziemy zajrzeć, czy darmowe, czy nie, czy warto wejść. Zaraz zobaczymy, podejdziemy do środka, chodźcie. Sprawdziliśmy wejście 10 euro, więc nie dla nas. Aż tak mnie to nie interesuje chyba, żeby za to 10 euro zapłacić, więc z zewnątrz myślę, że to na pewno lepiej będzie wyglądało niż w środku. Więc tak. Idziemy dalej zwiedzać. No i najważniejsze, magnesy kupione. 3 za 5 euro, więc spoko cena, myślę. Nie ma tragedii. Próbujemy znaleźć jakieś kawiarni, żeby sobie usiąść na kawę, ale zobaczcie, to jest wszędzie pełno ludzi, wszystko pozajmowane, nie ma nawet gdzie usiąść. Jaki tłok.
I właśnie mamy grudzień, a tu jest tyle ludzi. Ciekawe, co się w sezonie dzieje. Chyba że to przez ten maraton tutaj jest tak tłoczno, ale nie wydaje mi się. Ale no i tak super tymi uliczkami sobie pochodzić, popatrzeć. Jest i nasza wymarzona kawa. Jesteśmy, zobaczcie, tutaj na rynku. No i koszt takiej kawy to 2,5 euro, więc no w Polsce za tyle nigdy nie wypijecie. I to jest piękne właśnie w tych krajach, że te kawy są w takich cenach właśnie przystępnych. A siedzimy właśnie w takim fajnym miejscu. Też ostatni stolik się udało urwać, więc co, smacznej kawusi, <laughs> jak to mówią. Jeszcze wjeżdżają lody pistacjowe, mega dobre. A cena? Nie wiem, <laughs> szczerze. Jest tak napisane, same jakieś soki, sorbety. Nie wiem, ile kosztuje ta gałka. Wydaje mi się, że 3 euro, ale napiszę wam na dole najwyżej, jak się dowiem. 3,50 jednak, więc tanio nie jest, ale naprawdę mega dobre. Więc warto, myślę. Teraz następny przystanek, jakiś teatr rzymski z pierwszego wieku przed naszą erą, z tego co wyczytałem, więc nieźle może być. Jesteśmy właśnie przy wejściu do twierdzy. Tutaj macie takie bilety, kupujecie i koszt to 10 euro na wejście na szczyt i właśnie do tej twierdzy. A tak pojedynczo kosztują po 7, więc opłaca się kupić to kombo tak zwane. Co, skanujemy chyba tutaj bilety i wchodzimy. A zobaczymy, czy warto było <laughs> za to płacić. Nie chcieliśmy do katedry, no ale tutaj już się skusiliśmy. Myślę, że to właśnie będzie ciekawsze. Zamiast płacić za katedrę, to sobie tutaj wejdźcie. Po drodze możecie zobaczyć mandarynki na drzewie. Taki klimat tutaj <laughs> mamy, więc fajnie, jak ktoś nie widział. I co, idziemy dalej. I ogólnie miejsce, w którym się znajduję, czyli Alcazaba, jest to właśnie mauretańska twierdza zbudowana w XI wieku, żeby chronić to miasto przed najazdami. No i tak to wygląda. Co więcej, to zaraz się może coś jeszcze dowiem, no ale do tej pory się tyle dowiedziałem. Ale wygląda naprawdę ciekawie, jest dużo roślinności, tak jak widzieliście, jakieś mandarynki rosną. No i ona też prowadzi chyba na ten szczyt, z którego widać całą Malagę, więc na pewno warto miejsce do odwiedzenia. Taki piękny widok jest właśnie. Trochę dalej sobie odeszliśmy, ale to jeszcze nie jest to. No zobaczcie, widać tą marinę tutaj, gdzie byliśmy na początku filmu. Wszystkie te takie jachty, statki. Piękne jest to miasto, naprawdę. Co chwilę coś zachwyca. A teraz przeszliśmy na drugą stronę, jest panorama na całe to stare miasto i na teatr rzymski z drugiej strony. I tu macie właśnie tą katedrę, na której byliśmy.
No super, jeszcze to słońce tak powoli sobie zachodzi, więc mega to wygląda. Jeszcze te góry w oddali, no pięknie położone miasto. Tu popatrzcie, macie całą makietę, jak to wygląda. Trochę przybija przez tą szybę, ale jest to potężne. Tam już właśnie widzieliśmy tą górę wcześniej, no i trochę trzeba się nachodzić, nie jest tak blisko. Patrzcie, pięknie to wszystko wygląda tutaj. Mówię jeszcze o idealnej porze chyba weszliśmy, bo pogoda jest prześwietna. Dokładnie tam zmierzamy. Tam jest ta chyba góra, gdzie będzie wszystko widać. O, sorry. Pani trochę przeszkodziłem. Nie no, widoki naprawdę zachwycają. No jestem taki szczęśliwy z tą pogodą jeszcze, że trafiliśmy. A jak mówiłem wcześniej, cały czas pokazywało, że ma padać. No idziemy sobie powoli. Ale akcję odwaliliśmy, <laughs> żeby wejść na ten szczyt. Ogólnie pan nam teraz powiedział, że o 17 jest ostatnie wejście i że nie możemy już wejść, że jak chcemy, to może jutro. No ale jutro już nie będzie nas tutaj, więc no kurde, nam bardziej na tym szczycie zależało niż na tej twierdzy. I kurde, no ale idziemy jeszcze drugim wejściem, może się jakoś na, że tak powiem, na krzywy ryj wwalimy. No bo kurde, no na tym nam najbardziej zależało, ale no nieźle, nieźle się odwaliło. Więc trzymajcie kciuki, może się uda, zaraz dam aktualizację. I ogólnie wydaje mi się, że to na ten zamek było wejście do 17, bo tu jeszcze jest zamek nad nami, a ta góra chyba była za darmo, ale mamy jeszcze 8 minut na ten szczyt niby, więc zobaczymy. No jak tak <laughs> będzie, no to nieźle. Ale to takie zamieszanie, wszystko jest jakoś tak dziwnie opisane, albo my to jakoś źle czytamy, no ale za 8 minut się okaże. No ale już stąd jest piękny widok, więc i tak myślę, że warto, więc w sumie niepotrzebnie chyba płaciliśmy 10 euro, żeby na tą twierdzę wchodzić. Ale no, trudno, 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 nic się nie stało i tak jest pięknie i myślę, że warto. No i niestety pani nas nie wpuściła, jednak o 17 ostatnie wejście, nic się nie dało zrobić. Ale wydaje mi się, że ten widok, co widzieliście wcześniej, że to już tak robi robotę, że na ten zamek nie trzeba wchodzić i tak jest pięknie. Ale powiedziała nam, że możemy wejść jutro i w poniedziałek, że 48 godzin jest ważny jakby ten bilet i możliwe, że w poniedziałek sobie jeszcze wejdziemy, jak zdążymy przed lotem, więc jest jeszcze szansa, że <laughs> uda się to zobaczyć. Ale jak nie, no to i tak jest, myślę, że fajnie. No trudno z tą twierdzą, że tak sobie weszliśmy, w sumie czasu trochę straciliśmy, bo podobne widoki są z tego miejsca, ale już nic nie zrobimy, nic nie cofniemy, więc idziemy jeszcze się cieszyć tym zachodem z tamtego widoku, więc chodźcie jeszcze, zobaczymy sobie. A zobaczcie, udało się zająć taki fajny spocik widokowy. Więc sobie siedzimy, chillujemy i oczekujemy na piękny zachód, który w sumie już tuż, tuż. Ile ludzi siedzi, zobaczcie.
Mega, mega pięknie. Enjoy. No i zrobił się wieczór, no już te uliczki coraz fajniej wyglądają wieczorem, zobaczcie, jak już się to wszystko oświetli. My idziemy jakieś tapasy znaleźć, ale na razie byliśmy w jakimś polecanym miejscu i full było, nie dało się w ogóle nawet wejść przez drzwi, tyle ludzi. Więc mamy jeszcze jakąś jedną knajpkę do zobaczenia, jak będzie zajęta, to po prostu gdzieś siądziemy. Tu jest pusto, ale idziemy najpierw tam sprawdzić, no ale już te uliczki, jak to wieczorem, coraz fajniej to wygląda. Zobaczcie, w jakim tłumie utknęliśmy, ale to chyba dlatego, że zaraz będzie pokaz właśnie tego całego oświetlenia tutaj. Zaraz się włączy i wszyscy czekają. No, mam nadzieję, że to będzie zaraz, ale no grubo, nie da się w ogóle przejść. Jesteśmy teraz z drugiej strony, no tak się cieszę, że trafiliśmy. Zobaczcie, tam ludzie na balkonach tańczą. Ale klimat, naprawdę, coś pięknego. Patrzcie na to. Ale pięknie to wygląda. Idealnie tu przyszliśmy co do minuty. Udało nam się trafić do takiej fajnej sieciówki. Zobaczcie, tu macie nazwę 100 Montaditos. Nie wiem, jak to się czyta po hiszpańsku, no ale parę razy już tu byłem w innych miastach i no ceny zobaczcie, zaraz wam to pokażę. Tu macie po 2 euro, po 1, 1 coś. Piwo macie za 1,5 euro, więc naprawdę spoko miejscówka, żeby sobie coś tam przekąsić. Jak coś tam pozamawialiśmy kilka rzeczy, jak przyjdzie, to wam pokażę, ale no naprawdę tutaj zawsze można sobie tanio zjeść i dobrze. I było miejsce, więc akurat fajnie. Pani już krzyczała nasze imię, przyszły jakieś pierwsze kanapeczki. Ogólnie zapłaciliśmy 20 euro za wszystko z napojami, ale to jeszcze chyba nie wszystko, na pewno nie, bo jeszcze jakiś kurczak ma przyjść, więc czekamy dalej, ale no zajadamy. No jeszcze są te kurczaczki, więc smacznego.
No i dobrnęliśmy już do końca odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pamiętajcie, że wszystko na bieżąco jest na moim Instagramie. Podam Wam tutaj wszystko na dole. No i co, zostawcie lajka w górę, zostawcie suba, bo chcemy dobić do 1000 subskrypcji razem, więc mam nadzieję, że damy radę. No i co, widzimy się w następnym odcinku. Dzięki, że byliście ze mną. Na razie, piona.